Widzowie, dzisiaj jest ten dzień, ten dzień, w którym się stanie to, o czym zawsze marzyłem jako dziecko. Jak widzicie, jestem dzieckiem, a jeśli nie wiecie, jak to się wydarzyło, to oglądajcie odcinek, który był pół godziny temu u Luferka. Dzisiaj jest dzień, w którym wybierzemy własną mamę, taką mamę idealną po prostu. I mamy umówione spotkanie na dziesiątą? Nie wiem, która jest godzina w sumie, nie mam zegarka. Ej, muszę zrobić zegarek w Minecrafcie. Tylko jaka jest godzina teraz? Do, do zegarka jest potrzebne cztery złota, jeden redstone. Uwaga, o, mam zegar. Jest godzina... Ej, czy to jest jedenasta albo dwunasta? Bo prawie jest słońce na górze. Muszę iść szybko do Luferka i jak najszybciej go o tym poinformować. Lufer! Luferek! Halo! Lufer, wstawaj! Jest prawie dwunasta, my byliśmy na dziesiątą umówieni. Albo jedenastą? Nie pamiętam. Luferek, halo! Czy on jest w łóżku? Lufer! E, Lufer! Gdzie w łóżku go nie ma. Halo! Halo!
Oby mnie nie zobaczył, oby mnie nie zobaczył.
No gdzie on jest? Kurde, w domu go nigdzie nie ma.
Oby mnie nie zobaczył, oby mnie nie zobaczył.
Ej, co ty tam robisz?
Ej, cześć!
Co? Co ty robisz? Ej, co to za T N T? Co ty tam miałeś?
Nic, nic, nic.
Ej, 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 czy ty postawiłeś mnie gdzieś w domku T N T?
Nie, tak, postawiłem T N T.
Ej, gdzie? Nie, czyli coś innego zrobiłeś, bo tak byś się nie przyznał do tego.
E, byłem w Netherze.
Netherze?
Byłem w Netherze.
A, chcesz ten stół zrobić, masz, pomogę ci wykopać chociaż tego, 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 tego dirta. Ej, a skąd masz kwarc?
Jaki kwarc?
No kwarc. Czy ty mnie rozebrałeś?
Kwarc?
Czekaj, czekaj, ty nie biłeś w neterze! Ty rozebrałeś mi dach!
Wcale nie!
Tam nie ma tych płytek! Ej, to jest przesada! Nie wolno ro- Stary, jak ja będę potrzebować drewna, to będę rozkopywać ci domek, dobra?
No stary! <laughs> Dobra.
No i super. Kurde, ej, wiesz co, muszę sobie zrobić crafting, czekaj. O.
Ej, nie, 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 ale postaw go tutaj, no, no i dobra.
No dobrze, czekaj, crafting zrobiony. <laughs> No ale ty nie postawiłeś na swoim miejscu.
<laughs>
Kurde, wiesz co, potrzebuję trochę szkła.
No nie wiesz tego.
Kurde, nie wypada, dlaczego?
Ej, no nie masz silk toucha.
A nie wypada, no nie wiem, o co chodzi.
Ale jesteś.
No nie wolno tak. Ej, ale ładny ten stół.
No, chciałem ci po prostu na odcinku, chciałem ci content zrobić, że w końcu coś budujesz, a ty nic nie budujesz.
Brakuje ci jeszcze trapdorów. No jak nie buduję? Ostatnio stodołę wybudowałem i cały czas domek od Emilii się buduje, a ty mówisz, że nic nie budujesz?
No, a co, ten domek jest, ten stodoła jest niedokończona od piętnastu odcinków.
Nie jest dokończona już.
No dachu nie ma.
No bo rozkopałeś teraz dach, to tu nie ma dachu, to co się dziwisz?
Ej, nie, serio, z drugiej strony dachu nie było, bo był wybuch i nie naprawiliście z zewnątrz. I jego wam naprawiłem pozaodcinkowo.
Nie?
Także nie ma za co.
Jak wyko... Co?
Mówię całkowicie poważnie. Serio.
Aha, dobra, to, to dziękuję. W ogóle przywitaj odcinek, Luferek.
Nie ma sprawy. Siema, dzień dobry.
No, dokładnie. Hej, cześć, witajcie, z tej strony smolax i dzisiaj wybieramy własną mamę i koniecznie oglądajcie ten odcinek do końca, ponieważ na końcu odcinka, gdy wybierzemy mamę, mamy już tatę, to wtedy oni się wprowadzą do nas na serwer, do nas do domu, będą się nami opiekować, no to dokładnie będzie superowo, co nie, Lufer?
Jestem dzieckiem. Mama! Uuu. Prowadzą się. Będzie super, będę miał mamę w końcu, taką prawdziwą mamę.
A teraz nie masz mamy? Taką pra...
W sensie na serwerze.
Aha, a prawdziwą masz?
No nie, nie mam drewna. Wiesz co jest najgorsze?
Masz jajka.
Że nie mogę dos-, do, doskoczyć do, do, do skrzynki.
I pół małe kury. Jak to nie możesz? Pokaż.
No nie mogę.
Ja mogłem. Czekaj, chodź.
Czy ty jakiś wie-, na sterydach jesteś?
Nie jestem na stronie. Jezu, te małe kurczaki tutaj.
O, mogę!
Jezu, one mnie tak Śmieszą te małe kurki tutaj w przejściu.
Tak.
No można doskoczyć.
Ej, no nie mam drewna zwykłego!
Nawet skakać nie trzeba, bo wystarczy, można wyjść na skrzynię i otworzyć tą wyżej. wyżej.
Ej, kiedy grałeś w Brawl Stars?
Brawl Stars? Ej, grałem kiedyś, serio, serio teraz tak mówię.
No?
Grałem w Brawl Stars, e, ale to było latami temu i tak nie wiem, no tak nie podobała mi się ta gra. A co, czemu pytasz?
Kamera na mnie! Tysiąc łapek w górę, adoptujemy, w sensie y, szukamy brata i siostrę. O, ej, ej, ładnie to wygląda.
Co? Myślałem, ej, myślałem, że powiesz, że tysiąc łapek w górę to gramy w Brawl Stars.
Nie, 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 nie. My jesteśmy za mali na taką grę. Ta gra jest plus trzynaście.
Ile mamy lat?
Niech widzowie napiszą, ile mamy lat i idziemy po mamę. Napiszcie, ile macie lat.
Dobra, widzowie, napiszcie, ile macie lat, a my lecimy szukać mamy, znaczy po mamę, znaczy do przedszkola po mamę, bo już jesteśmy spóźnieni na, na, na spotkanie.
Po mamę na inny serwer! Jaki ma pan typ mamy?
Ja chcę mieć dziewczynę po prostu.
Dobra, jest godzina, która?
Za piętnaście pięć po wpół do.
Dobra, czyli czas, żeby przyszła pierwsza...
To idealnie.
Ej, a może schowamy tatę, żeby nie widział mam, żeby na końcu był szok jego.
<gasps>
Chcesz ojca do grobu sprowadzić?
No ja, to jak od ciebie zależy, Smolax, bo ja, bo ja nie, bo to twój odcinek. Ja, ja bym wolał, no bo jak się zakocha w tej, której nie będziemy chcieli w sumie,
Eee... No, ale w sumie z drugiej strony może nam pomóc wybrać najlepszą mamę, to też dobre.
no to niech zostanie.
No dobra, to zostań, tato.
Najwyżej potem go schowamy w szafie.
Jezu, tato, ale dziwię się do ciebie mówi tato.
Nie ma za co.
Ej, tato, zawołaj panią. Jedną.
Jedną?
Jedną.
Proszę jedną, panie!
E, tutaj?
Tutaj, o.
Dzień dobry, dzień dobry, zapraszam tutaj.
Ło! O! O! Ma włosy!
O, jakie maluszki!
<laughs> Ma, ma włosy! No to chyba dobrze, żeby ten...
Dzień dobry, dzień dobry.
Dzień dobry, witam.
Jestem ten tym z gorszym synem, no bo mnie mniej kochają, więc no.
Jak to gorszym? Nie jesteś gorszym, to tylko u ciebie tak jest.
O, jakie maluszki!
Dzień dobry. E, jak się pani nazywa?
Dzień dobry. Dokładnie.
O, ja?
Tak.
Tak.
O, ja, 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 e, Matylda Zieleń.
Motylek dzień...
Matylda... Matyla... Matylda Cieleń.
Motylek w dzień leci, le,
Matylda Cieleń
Nie
jeleń.
usłyszałem.
maluszki. Ma...
Motylek w zieleń.
A, o, nie, nie.
Ja, przez co ty się dzieli?
Jak?
Ja...
Matylda.
O!
Matylda! No dobrze powiedziałem, Matylda Cieleń.
To Matylda! Jeleń?
Zieleń, tak.
Czyli to...
Zieleń?
Zieleń?
Zieleń.
<laughs> Nie, nie rozumiem.
Czekaj, jak ten kolor, tak? Zieleń?
No.
Aha,
Jaki to jest kolor?
A, Matylda zieleń, ja słyszałem jeleń.
zieleń, dobra. Ja, Matylda Cieleń.
Okej, jesteś dziewczyną, tak?
<laughs>
E, t- tak.
Wszystkie wymagania spełnione. E, ja bym chciał panią zapytać, ile razy pani będzie nas karmić?
I gotować.
O, e, chyba trzy posiłki dziennie trzeba, co nie?
Mnie też.
Tylko trzy? A
Tylko trzy?
Tylko?
Jestem malutki, widzi pani, jak jestem malutki?
podwieczorek, deser,
To jest za dużo, potrzebuję jeść.
E, to sześć?
podkolacyjka, sześć?
Sześć? Sześć?
Trzeba go wypchać.
Ja no limit,
Tak mało?
E, śniadanie, drugie śniadanie, obiad,
no limit. A przed,
E, a
deser, kolacja.
a przed śniadanie?
ja...
I trzeci obiad.
Na przed... A, a ja mam, ja mam na przykład pytanie o, o, o przebieranie nas.
Przed śniadanie, przed obiad, po obiad.
Czy pani chce wykorzystać jakąś nianię znowu, czy, czy, czy pani będzie nas wybierać?
O, nie, nie, nawet mnie nie stać na nią.
A!
Aha, czyli jest pani biedna.
No, praca nauczyciela dużo nie daje.
Ale...
Tata...
Nauczycielką pani jest! O kurde.
A czego pani nauczycielką jest?
To będzie, będzie nam dawać sprawdziany, stary!
A, i...
Sprawdziany i odpowiedzi!
Czekaj, czekaj.
No nie, właśnie, tym gorzej będzie nas
No jak?
Ma do ciebie pytanie.
ciągle uczyć!
Nie, ale sprawdziane odpowiedzi.
Jakiej szkoły? E, e, e. Dzieci, ja mówię.
Podstawówka.
Podstawówka.
Czy to jest ta na ulicy Sesamkowej?
No to...
O, tak, dokładnie.
Nie znałem tam wynocha.
No to jak to?
No ej, no nie, jak?
To nie, ale mama była cudowna.
Nie ma bata, że z nią będę.
Nie
A, ale w mojej...
Ale...
znał pan w podstawówce?
Koniec, koniec ten.
Że z nią. Przez takich jak ona.
Nie, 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 stop, stop,
Ale do, do,
Przez jeden trzy się nie da
stop, stop.
dokoń...
zdać.
Nie, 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 demokratycznie będziemy wybierali
Da się.
Tylko, tylko...
mamę.
Proszę nam dokończyć wywiad tutaj.
Siadaj, tato.
Mua.
Stań tato tutaj i... Stań tato tu...
<laughs>
Trzymaj mnie, trzymaj mnie. Nie mogę.
Stań tato tutaj i żadnego pasa nie trzymaj.
Nie wierzę, że to jest kobieta. To jest demon.
Schowaj ten pas, tato.
Tak.
Tato, jedyne czym się bije dzieci to kablem od żelazka.
Co, o czym wy gadacie w ogóle? Weź się przestańcie.
Ale dzieci się nie bije.
O, widzisz?
O!
O,
To jest
O!
nie ma bata, że z nią będę.
bardzo dobra mama. Bardzo dobra.
Bardzo dobra mama nauczyciel.
Nie.
Ale jak będzie faktycznie nas uczyć ciągle i będziemy musieli tylko siedzieć w książkach, masakra.
Czego uczysz?
Ale trzeba się uczyć przez zabawę.
A jaka?
Przez zabawę.
Niech pani da przykład właśnie takiej zabawy poprzez naukę.
Eee,
W sensie naukę poprzez za... coś tamtego.
e, no, na przykład...
To w ogóle istnieje takie coś?
E, e,
Rzut bratem z okna! Sprawa fizyki.
<laughs> Ej, jak to? No mnie!
To się nazywa przemoc fizyczna i wiedza chemiczna.
e, tak,
Czego uczysz?
Chemiczna.
jestem nauczycielką wczesnoszkolną.
Ale jaki przedmiot?
No to jest
Ale to, to, to nie ma
No
wczesnoszkolna, to jest taka ten.
przedmiotu, proszę pana.
wczesnoszkolna, czy wszystkie?
Te wszystkie przedmioty od jeden do trzy.
A.
Piszemy O E y, kreskami, tak?
Przez pigułkę.
A nasza babcia jest bogata czy nie bogata?
O!
O, ona jest... E,
Martwa.
Dobra, nie było tematu.
<laughs>
Moja babcia nie żyje.
Ale ma nasza babcia.
jest z nią bardzo dobrze. Też nauczycielka.
O nie, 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 nie.
Tak?
Zerwij.
Babcia nauczycielka to już jest zło. Mama
Nie ma bata.
A dużo pani gotuje, a dużo babcia gotuje?
nauczycielka to by było okej. Nie, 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 nie.
No.
Nie, nie, stop, stop, dużo babcia gotuje?
No, na emeryturze jest.
A dużo... Co?
Musimy niestety pani podziękować.
Ile masz lat?
Znaczy, ode... nie, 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 nie.
Ja.
Odezwiemy się
Ile?
Niech pani...
później.
O.
Tak, odezwiemy się później.
E, dziękuję.
Tak, dziękuję, dziękuję.
Dziękuję.
Miłego dnia.
Kurde, była bardzo miła i fajna, ale podta...
Fajna.
Ale...
Okropnie było.
<laughs>
Tato, co ci w niej nie pasuje, co?
No, <laughs> ta szkoła nie pasuje.
Wszystko. Nauczycielka. Szkoła mi nie pasuje, nigdy was tam nie wyślę.
Jak można nie zdać podstawówki, Boże święty.
T, T, T. A widzisz, ja teraz jestem?
Znaczy, ja oczywiście nic nie mam do ludzi, którzy nie zdali podstawówki, ale no to jest ciężkie chyba.
No właśnie. Nie. Kolejna baba, znaczy mama.
Trochę się stresuję.
Nie
Ja też.
O, dzień dobry.
stresuj się, to ja się stresuję. O mój Boże.
O, dzień dobry.
Dzień dobry.
Ale pani podobnie do kogoś wygląda.
No właśnie chciałem to powiedzieć!
Kitkusia?
Boże święty.
Czy ma pani na imię Kitkusia?
Nie, ja mam na imię Oliwka.
Oliwka. Brazil?
Nie, po prostu Oliwia Mazur.
Z Brazylii?
Z Mazurów.
Oliwia Mazur.
Mazur.
Z Mazur.
Mazur.
A gdzie pani mieszka?
Ale czy pani mieszka... No właśnie.
Gdzie pani mieszka?
Ja, ja mieszkam w Olsztynie.
Wszystko na O. Oliwka, orang... Nie, co na...
Mazury. <laughs>
Mazury.
Też na o, co nie synu?
Tak.
Tak.
Głupszy synu?
To do ciebie było, to do ciebie było!
Olsztyn, Olsztyn! Nie, to do ciebie było. Ja...
Ale była taka cisza, w ogóle nic nie chciał się
No,
Dobra, dzieci, dzieci, dzieci,
odezwać.
no bo to do ciebie było.
dzieci, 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 patrzcie.
Hej, dzieci, jeśli chcecie zobaczyć Lufra świat.
Dobra, już.
Przepraszam za niego, proszę pani. Pani, proszę pani.
Spokojnie się nie dzieje.
Pani jest tutaj kandydatką na moją żonę, ich matkę, bo ja swojej mamy nie mam. Mam to pani kilka pytań. Po pierwsze, kim pani jest? Jak nauczycielką, to proszę wyjść.
E, ja pracuję w bibliotece miejskiej.
Biblioteka, książki, znowu przedszkole, szkoła,
Bibliotek.
Jaka
Znowu
książki, szkoła,
lektura?
nauka, ja chcę się bawić.
książki, nauka. Właśnie, to jest nie fair, książki. I co, zaraz pani powie, że można się bawić, w sensie bawić książkami? Nie można.
Mam pytanie,
Nie, nie można.
Ej!
skoro pani jest bibliotekarką...
I że zawsze trzeba być cicho w domu, bo ona...
Chociaż, chociaż ten jest, właśnie cicho, o cisza jest zła. Ale jest ten taki zniszcz ten dziennik, to nim się można bawić w sumie.
Tak.
No.
Nie, dzieciaki, dzieciaki, wy nie macie łba do tego.
Ej, widzowie, napiszcie w komentarzu, czy mieliście zniszcz ten dziennik, bo ja miałem na przykład, ty miałeś?
Ja nie miałem, ja nie miałem.
Nie miałeś? Ja miałem ten taki oryginalny pierwszy.
Więc tak, proszę pani, czy pani z racji tego, że pani pracuje w bibliotece, pani miała styczność z książką kucharską?
Tak.
Pani umie gotować?
U, jak odpowiedziała, jakby była zła.
Bardzo dobrze umiem gotować.
A, a,
Tak?
U, u.
o, to dobrze, to fajnie. A ile ma... Ile...
Ile posiłków dziennie?
O, tato.
Wybacz.
Um, ile posiłków? No zazwyczaj są trzy te główne, no jakieś tam deserki, podwieczorki, czego sobie maluchy zażyczą.
To! O!
To jest dobra.
O, o, dobra, jakieś
Stary, musi być
Ja, ja...
pytania, dzieci?
jakiś haczyk, musi być jakiś haczyk.
Co? No właśnie, czekaj, próbuję znaleźć. Ile ma pani lat?
dwadzieścia osiem.
Coś mi tu nie gra.
Dobrze, oddzwonimy.
Ale ja, ja bym...
Okej.
Czekaj, coś jeszcze, jakieś pytanie takie, no coś jest nie tak, coś jest za fajnie.
Czy który syn jest ładniejszy?
Okay. Obaj jesteście tacy uroczy, nie ma, że jeden ładniejszy, jeden brzydszy.
Zła odpowiedź! Oba są brzydcy!
Albo jeden, albo drugi.
No właśnie, to trzeba wybrać.
Albo jeden, albo drugi.
Zawsze w rodzinie był jeden gorszy, musi pani dobrze trafić.
Nie no, oba. Mogę pomóc pani.
Ten, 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 ten.
No ten tutaj, ten.
Ten, ten.
Niech pani daje. A spokojnie, mogę pani pomóc, doradzić.
Ja? No, zła odpowiedź, luferek zawsze był gorszy, proszę wyjść.
Oddzwonimy, na pewno
O,
Ale nie, bo on jest lepszy.
oddzwonimy.
nie, to jest zła odpowiedź, zła odpowiedź.
Na pewno oddzwonimy.
<laughs> Ja nie chcę być gorszy.
Dobra, do widzenia.
Niech pani zawoła od razu ostatnią osobę.
<laughs> O,
Dobrze.
No dzieciaki, jestem z was dumny, dobrze ją potraktowaliście, tak trzymać.
kurde, była fajna ta mama, ale nie, nie, nie. Tak? Dobrze, dobrze, to się cieszę.
Jezu, tamta mama, to, to chyba ta.
Ej, ona się chyba zgubiła.
A!
Bear Grylls.
Ona tam chodzi gdzieś sobie.
Była jeściniara jedna.
<laughs> Jeśli... Halo, dzień dobry,
Dzień dobry.
Dzień dobry.
ostatnia mamo.
Ło, jak brzmi jak taka typowa mama.
Fajnie.
Jak taka nauczycielka. Uczysz czegoś?
O nie, pytanie kontrolne.
I, imię, nazwisko, zawód.
Nie. Barbara.
To nie Barbara, tylko Barbara.
Jestem z... Jakie korzenie, z jakiego kraju?
Barbara! <laughs>
Pani Barbaro! Jakie ma pani nazwisko?
Barbarowa!
Z wami. Z
Barbarossa!
Ja...
wami się nie da, no!
Już mama mówi, że z nami się nie da, to już jest kaplica.
A na pięć sekund, no kaplica, koniec. No.
A jest bardzo śmieszna, Barbara.
Pani Barbaro, jak ma pani na nazwisko?
Fiołek!
Fiołek.
Barba Barbara Fiołek.
Ja nie wytrzymam. Bar...
Fiołek. A ma pani drugie na, imię?
Dobrze.
Katarzyna!
Katarzyna!
Barbara Katarzyna Fiołek. Dobrze.
Jaki zawód?
Właśnie.
Nauczycielka!
O Boże.
No jaki
Zakurz.
Ona już Boga woła.
zawód, proszę pani? Zakonnica, jeżeli Bóg.
<laughs>
Ile
To jaki...
Nie no, słuchamy, słuchamy.
mamy bogów?
Ale czy możecie mnie nie dusić, proszę?
A jestem tutaj.
What? Kto go...
Słyszałem, czy chciałabym się...
Pani chce być duszona?
Nie, nie, mówi, prosi, proszę, nie może, możecie mnie nie dusić.
A.
A co słyszałeś?
Nie. Czyli z zawodu jest pani Katarzyną.
No nie, zawód pani jaki
Nie.
Zawód.
jest?
Lekarką jestem.
<gasps>
Lekarką.
O, a czego?
Zwierząt czy ludzi?
Jestem anestezjologiem.
Co to znaczy?
A, Anastazją?
Matko Boska, nie znam takiego słowa.
To, to Anastazja czy Barbara czy Katarzyna? No nie rozumiem.
Cztery naraz.
Anestezja na trzecie.
Czym się zajmuje Anastazja?
Anestezjolog?
Tak, tak.
Czym się zajmują Anastazję?
Nazywasz ludzi.
Podaje znieczulenia i w śpiączki wprowadza przy operacjach.
Nie ma bata!
O nie! Nie!
Aha, czyli tak, my nie będziemy chcieli
Uśpi nas!
Dzieci, na chwilę tutaj chodźcie.
spać i mama tylko tak. Szyk! I my hop, śpimy, tak?
Dzieci, dzieci, zapraszam tutaj na rozmowę.
No, słucham.
Jak kiedyś odejdę z tego świata, to już wiecie przez co.
<laughs>
Ale podoba ci się. Mówi, że jest ładna czy nieładna?
Eee, jesteś kobieta.
Tak.
Może być.
Ale dobra, nie, nie, za mało pytań, za mało pytań, za mało pytań.
No, no. Za mało pytań, za mało pytań, no.
Racja, racja.
Dobra, okej. Czy lubi pani dzieci?
Kocham dzieci.
O, no to kocha dzieci.
Ale bardziej chyba męża, prawda?
Ale nas, ale bardziej pani by kochała swoje dzieci niż inne dzieci, tak?
No oczywiście, że tak.
No to dobrze.
A czy miała pani inne dzieci? Oprócz tych dzieci, nas dzieci?
Nie, nie miałam.
Tak? Ile pani ma lat?
trzydzieści cztery.
O!
O,
O.
Bliżej ten.
super. Bliżej taty, to, to się szanuje. Czy podoba się pani tata?
Cześć.
<laughs>
<laughs>
Tak!
E,
O, no to idealnie!
No.
jakim cudem?
No właśnie.
Też się zastanawiam.
<laughs> Co?
Ma pani wadę wzroku? Chyba tak.
Tak.
Widać.
Jest pani niewidoma?
No przecież przyszła tutaj, co to za pytanie?
Ale może udawać, że widzi.
No to co z tego?
Na słuch przyszła?
No, można by...
Daredevil.
Daredevil.
Ej, czy ma pani jakieś pytania do nas?
Ja bym na przykład na pani miejscu chciałbym wiedzieć, ile pani mąż przyszły będzie zarabiać, ale jak pani to nie interesuje, no to spokojnie.
Ja wystarczająco dużo zarabiam jako lekarz.
O, no w sumie
O, w sumie bez
Nie
faktycznie, bo lekarze dużo
kitu.
ufam w to.
zarabiają.
Ja pewnie więcej.
Czyli dobra, czyli... A ma pani jakieś minusy ogólnie, bo coś za bardzo mi się pani podoba, pani mamo.
Ej, ej, jesteś za młody.
No właśnie.
Ale jaką mama?
Nie można kochać mamy?
A,
Czy ty nie kochasz swojej mamy?
A.
nie wiem, bo jeszcze nie mam.
No nie ma mamy.
No właśnie.
Jakieś minusy? Nie mam minusów.
Oby na pewno.
Czyli jeżeli będę miał rodzeństwo, to też będzie rude? Ty jesteś tym bratem.
A ja? Ja?
Ale czy jak będzie kolejny brat?
No to co adoptujemy.
Farbowana ruda jestem.
A to normalnie to pani to jaka jest?
A, a naturalnie jaka jest pani?
O.
Blondyna.
Jaka marka samochodu?
Musi mieć w filmie.
Ulubiona. Albo jakim
M, na,
Ulubiona?
pani jeździ?
na M się zaczyna. M, A.
M A S D A.
Mazda?
Tak!
Tak!
No, super!
Dobra, rozmawiamy.
Dobra, chodźcie. Tato!
Ja jestem.
Ogólnie ta mama bardzo mi się podoba. Jest superowa.
No, nie, nie ma, nie ma co wybrać.
Nie ma żadnych wad. No, jest po prostu, no, idealna, no i...
No dobra, ale co z poprzednimi mamami, które tam stoją i czekają? Jak one się dowiedzą?
One nie czekają, przecież mówiliśmy, że oddzwonimy. A faktycznie stoi tam w kącie. Chyba smutna jest.
Płaczę.
No.
Ja może wygonię.
Nie, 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 nie.
<laughs>
Może y, niech przyjdą wszystkie, powiemy, że wybieramy mamę na... Jak pani ma na imię? Barbara.
Barbara!
To wybieramy finalnie Barbarę, czy nie?
Ale to mamy im powiedzieć?
No, wypadałoby.
No dobra, to, to dobrze, to zaraz ten, tato idź po resztę mam i wybierzemy najlepszą mamę.
Oddzwonimy.
Nie oddzwonimy, bo teraz mamy wybrać przecież.
Dobra.
A okej, no to wybierzemy.
Halo, zapraszam.
Ma... Kurde, będę mieć mamę, ale super. Napiszcie w komentarzu nowa mama, to przypnę wam serce. O, dobra, już mi lepiej.
O, idą.
Halo!
E, halo?
Chyba są w szoku.
O, zapraszamy tutaj do środka.
O, zapraszamy.
Yy,
O, dzień dobry pani.
A gdzie Oliwka Brazil?
Dzień dobry.
O, i, i, idzie wolniej.
Brazil? Dzień dobry, mamy.
Dobra, panie ma, ma, mi, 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 mi.
Mamy, mamy, co mamy?
Mamy, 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 mamy
Co mamy? Mamy, mamy.
Zwycięzcę.
i zwycięzcę, tak.
Tak?
Dobrze, widzowie, teraz wy napiszcie w komentarzu, którą mamę byście
O.
To jest mama numer jeden, numer dwa i numer trzy.
wybrali i zobaczymy, czy zgadliście. To jest jeden, dwa, trzy, wypiszcie w komentarzu, którą byście wybrali, zaraz zobaczymy, czy zgadliście.
No.
Tato, twój faworyt, słucham.
Która z was to facet?
Generalnie.
Chcemy przedstawić faktyczne fakty. Mama musi być jedna, najlepsza.
Każda z was jest super mamą, naprawdę super mamą.
Tak, na pewno będziecie mieli super dzieci, ale inne dzieci nie nas. W sensie jedna będzie miała nas, ale ta, ta tylko jedna, reszta nie.
Mamy, które... Mamy, które odpadną, mają szczęście, bo nie będą miały styczności z nami, więc nie powinniście być złe za to, że nie przychodzicie dalej, ze względu na to, że skończyłybyście tak jakby swoje normalne życie i to byłoby życie pełne udręki, e, zadań codziennych, przeciwwskazań.
Ej, mam pomysł, mam pomysł.
Oddzwonimy? Nie.
Nie, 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 nie. Najpierw powiemy je, jedną, która odpada i później powiemy tą, którą wygrała, wiesz, tak jak w teleturniejach robią.
O, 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 dobra, to o, która, jakakolwiek.
Więc pierwsza mama, która odpada.
Pani po prawej.
Okej, dobra, to sobie znajdę jakiegoś przystojniejszego męża niż tego dziada. Do widzenia.
Ja ci dam dziadygo.
O! <laughs>
O.
O ja! Dobra.
A niech nic nie powiedziała złego.
Na nas nie, nas kocha.
Teraz wybieramy...
No tą, która wygrała. Także zwycięzcą naszego teleturnieju mam, uwaga, jest Barbara!
O, bardzo ładne imię pani ma.
O, no patrz!
A to ja pani gratuluję.
Pięć, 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 gratulacje, gratulacje.
Ja w sumie to się śpieszę na lekcję.
Do widzenia!
Do widzenia!
Ciekawe, czy też nie zdadzą.
E, dzień dobry pani mamo, ja jestem ten gor...
Nie, nie, teraz już nie pani mamo, teraz to mamo.
Mamo? Ej, ale dziwnie.
No to tato, mamo, cieszę się.
Generalnie zasady serwerowe są takie, że my jesteśmy władcami tego serwera i...
Ej, my się chyba nie przedstawiliśmy w ogóle. Ja jestem Smolax.
A nie pytali. Ja jestem Lufer.
I, i zapraszamy na nasz serwer, będziecie się nami opiekować.
Ale dziwnie się czuję.
Dzieci nam rozkazują. Musimy coś z tym zrobić.
No widzę, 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 widzę. Wiesz, mocna ręka, mocna ręka.
Chcesz pas?
Widzowie, zostawcie tysiąc łapek w górę, to nagramy
Chcesz pas? Chcesz pas?
No, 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 no.
Okej, okej, to łap.
kolejny odcinek z rodzicami. A teraz zapraszam.
No dobra, dobra, dobra.
Na serwer. Mamo, tato, głowy do dołu, tak? Tak, tak,
Tak, tak.
No tak, no tak, no.
tak?
No.
Dobra. Po pierwsze, nie macie być boomerami, okej, boomer.
Macie nas słuchać.
Macie nas słuchać. Na tym serwerze to my jesteśmy tak naprawdę mentalnie rodzicami, wy jesteście gigi dzieci.
Nie, nie, o my je, nie, nie, nie.
Jak ty mnie nazwałeś?
Oni są rodzicami, ale my tu rządzimy i dlatego mają się nami opiekować.
Tak, słuchajcie, możecie się odwrócić, to jest nasz serwer.
Nasza planeta.
Ale brzydki.
Co?
Dobra, to prawda, no.
Aha!
Co?
No.
No co to ma być?
Tato, co ty, po-, co, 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 tato, chcesz dostać diamentowym mieczem z Efficiency cztery, Fortuna dwa i Unbreaking trzy?
Mieczem.
Przecież to jest nasz piękny świat, stodoła, domy.
Też jajkiem?
To gdzie się wprowadzamy?
Do luferka.
Do Smolaxa! Co to jak to do mnie?
Nie no, do luferka, bo przecież do ciebie!
Do Smolaxa!
A kto wymyślił, że mieć rodziców?
Nie, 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 widzowie, napiszcie do kogo!
Nie, nie, nie.
Do Smolaxa!
No to napiszcie do kogo, do luferka napiszcie, oczywiście, że do luferka.
Nie, do Smolaxa! Nie, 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 do Smolaxa!
Ja nie, ja nie chcę mieszkać z rodzicami, chcę być już samodzielny.
Ja nie chcę też mieszkać z rodzicami!
Ja tylko będę przychodził, żeby mnie przebierali i to tyle.
Zwariowałeś? Mamo, możesz ze mną zamieszkać. Tata niech mieszka ze Smolaxem.
No co to nie, to ja chcę z mamą.
O ty!
Nie, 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 nie ma takiej opcji, widzowie, piszcie w komentarzach, który robić.
I bij nas na tak.
Ja wam
A, nie, nie,
Piszcie, gdzie
dam, jesteście mojej
nie, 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 nie!
rodzice mają mieszkać i to tyle.
wolności!
O, ej.
Chodź tutaj!
Aaaa!